Że nie ma chorób nieuleczalnych. Z jakimi tak zwanymi, bo ludzie ciągle nazywają je cudownymi, przypadkami miała Pani y, możliwość y, zetknąć się w czasie współpracy właśnie z towarzystwem?
Teraz pani powiem, a na początku jeszcze powiem, że Bruno Gröning powiedział, to nie są żadne cuda, to po prostu tutaj się, tu mamy do czynienia z całkiem naturalnymi procesami. Nie dzieje się nic innego, powiedział, jak to, że człowiek ponownie powraca do Bożego porządku.
Hmm.
I on też nie nazywał swojego działania metodą. On po prostu mówił o powrocie do Bożego porządku. On działał tylko w zakresie Bożego porządku. Ja może kilka takich uzdrowień przytoczę, które teraz ostatnio opracowywałam na moim biurku.
Tak.
Na przykład uzdrowienie zespołu bólowego kręgosłupa po złamaniu kręgu piersiowego. To było obciążenie, które trwało przez piętnaście lat. Ta pani w tej chwili już ma sześćdziesiąt dwa lata. Było tak daleko, że ona nawet nie mogła jechać autobusem, bo już wstrząsy doprowadzały do silnych bóli. Nie mogła oczywiście sama zabezpieczyć swojego gospodarstwa domowego. Była schorowanym właściwie człowiekiem, który nie nadawał się już do takiego normalnego życia. I dowiedziała się o wykładzie Bruno Gröninga. Pojechała na ten wykład jeszcze w autobusie. Te bóle były bardzo silne. Tam podczas tego wykładu bóle nasiliły się. To jest taki proces oczyszczający, gdy ta siła zaczyna działać. To jest ten początek uzdrowienia często. I wyszła po wykładzie i na drugi dzień była zdrowa. Oczywiście nie wszystkie uzdrowienia są spontaniczne, tak jak w tym przypadku. Nieraz czekamy na nie dwa, trzy lata, ale uzdrowienia następują. My tylko nie możemy obiecać, że żadnych uzdrowień, bo to jest po prostu zależne od Boga. Pani Stanisława Doniecka, pięćdziesiąt dziewięć lat z Opola, znowu uległa wypadkowi, wypadkowi podczas obchodu, bo ona pracowała w takiej firmie ochraniarzy, no i doznała, ja będę teraz skracać, doznała złamania żuchwy. Po złożeniu tej żuchwy okazało się, że ma bardzo silną neuralgię nerwu, nerwu trójdzielnego. To dla mnie jako lekarza stomatologa, ja widziałam zdjęcia rentgenowskie, to jest właściwie niewytłumaczalne, że ta neuralgia i do tego jeszcze niedosłuch na jedno ucho, na drugie ucho też, ale taki bardzo ciężki niedosłuch na, na to prawe ucho, Zniknęło w przeciągu kilku miesięcy przyjmowania Bożej siły. Ta neuralgia też. Jeżeli ona się utrzymuje parę lat, to właściwie przeważnie rokowanie nie jest dobre. To, to takie bardzo zaskakujące dla mnie, ale też i dla innych. My mamy uzdrowienia y, najróżniejszych obciążeń. Z, na przykład z dny moczanowej y, mamy uzdrowienia, bardzo wiele uzdrowień właśnie z obciążeń kręgosłupa po złamaniach, przy zmieniach, przy zmianach degeneracyjnych kręgosłupa. Mamy, mamy też uzdrowienia u zwierząt. Uzdrowienia mamy też z niedosłuchu. Te też się zdarzają często. Tutaj miałam u pani moment, teraz u, u pani Bąkszefa z Słupska mamy uzdrowienie z niedosłuchu prawego ucha. Ona była właśnie na jedno ucho głucha i jeszcze co więcej, ona także otrzymała uzdrowienie z, ze stwardnienia rozsianego. Myślę, że to jest bardzo zaskakujące dla wielu lekarzy. Też niewytłumaczalne, ale ona jest zdrowa, a siedziała na wózku inwalidzkim. Pani Kinder Genowefa z uzdrowienie z takiej, ja nie wiem, czy Państwo będziecie wiedzieli, choroby kolagenowej, to jest toczeń układowy, była w takim stanie, że właściwie większość dnia spędzała już tylko w łóżku. Lekarze nie mogli jej dalej pomóc. Nie, że nie chcieli. Lekarze zawsze chcą, tylko po prostu już nie mieli więcej możliwości. I, i po pół roku przyjmowania Hajstromu dostała poprzez noc spontaniczne uzdrowienie. Wstała <laughs> i pojechała do córki do Niemiec autobusem.
Hmm.
sześćset kilometrów.
Coś pięknego. Hmm.
Takie rzeczy się zdarzają. Pani Krystyna Labuda z Warszawy, która miała przez trzydzieści lat takie chroniczne, no jakby to powiedzieć, obrzęki stopy po skręceniu kostki i kilka, półtora roku chyba miała ischiasz i nie mogła chodzić na tą prawą nogę, ta druga jej puchła. Przyszła na, może ja tak krótko opowiem, bo to bardzo takie ciekawe. Ona jest aktorką z Warszawy, no i zaproponowano jej na
The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by B C N Productions. This is W P N A Oak Park.